Uważam, że to jest bardzo fajna tradycja w Krakowie. Jest to coś, co może być fajne dla szkół, fajne dla naszego całego otoczenia, dla młodzieży, która może się po pierwsze z różnymi ludźmi konkurować, po drugie może trochę sportu poużywać i trochę pokazać, co potrafi.
Dzisiaj mi się biegało trochę słabo, jak mam być szczera, byłam zmęczona. To też dlatego, że miałam zawody w sobotę, więc w sumie już czuć to zmęczenie, ale końcowo jestem zadowolona, no bo jednak uważam, że jako drużyna bardzo dobrze nam poszło. I biegamy, żeby reprezentować naszą najlepszą szkołę, liceum numer 7 w Krakowie.
Czas jest całkiem dobry, jak w porównaniu do tamtego roku czasu. Warunki na bieżni są bardzo dobre, jest sucho, temperatura też jest idealna do biegu.
Głównie biegam biegi sprinterskie, ale dzisiaj wyszło 600 metrów.
Dzisiejsza rywalizacja na pewno była ciężka, ponieważ mierzyliśmy się ze szkołą, która w zeszłym roku wygrała. Ale wiedzieliśmy, że mamy mocny skład, tak mamy osoby, które trenują gdzieś lekkoatletykę na bardzo wysokim poziomie w naszym kraju i walczyliśmy, jak myślę, że jak równy z równym.
Nasze rezultaty uważam za bardzo dobre, ponieważ nasza drużyna nie trenuje profesjonalnie biegania, ale wszyscy starali się na maksa i pobiegli na maksa swoich możliwości. A moja zmiana na przykład, wydaje mi się, że mój czas był najlepszy z wszystkich dziewczyn, które tutaj biegły. Ja biegłam na trzeciej zmianie, ale wydaje mi się, że wszyscy bardzo dobrze pobiegli.
Bieganie na pewno ciężkie, ale większa motywacja niż w biegu indywidualnym, ponieważ walczymy dla całej drużyny, dla całej szkoły. Wiele ludzi też ze szkoły nam kibicuje. No, bieg na pewno ciężki bardzo. Rezultat, no, był apetyt na więcej, ale jesteśmy zadowoleni.